Pocieszone. Z tym pytaniem, z pełnym uśmiechem pięknym zwracamy się do Klaudii Wiśniowskiej, która wszystko o pogodzie wie. Pytanie tylko, czy zechce się tymi informacjami podzielić.
Dzień dobry, witajcie, witam. Szczerze mówiąc, dzisiaj nie chciałabym się dzielić tymi informacjami.
Nie.
Chrypka, słyszę, trzyma.
Tak, gwałtownym ochłodzeniem, tymi zimnymi, arktycznymi masami powietrza, które do nas nadciągnęły na początku tygodnia, zaraz po majówce. Natomiast tak, jeśli chodzi o Kalifornię, no to wiadomo, tam te upały są częste i niestety są też groźne w skutkach. Faktycznie dzisiaj też widziałam.
No nie wiadomo, co lepsze, czy nasz chłód?
A pożarami są też ciągle. U nas na szczęście nie musimy się o to martwić. Jeśli chodzi o południe Europy, teraz do tego się odniosę, to faktycznie ta majówka była tam taka w kratkę, ale kiedy do nas przyszło ochłodzenie, tam w krajach basenu Morza Śródziemnego zawitała fala upału.
Aha.
Tak, w południu, w Turcji też, no to już troszeczkę dalej, ale
To jest dobra informacja dla wszystkich tych, którzy w maju planują urlop i być może właśnie pakują się na wakacje.
tak, teraz idealnie.
To istotne.
Zamość do Polski wieczorem napłynęło. Rozmawiałyśmy zresztą z Dianą wczoraj o tym w programie, że właśnie zmienia nam się pogoda, bo z jednej strony mieliśmy ten drastyczny napływ i mamy dalej chłodnych mas powietrza, natomiast no, w przeważającej części tygodnia dominowała wyżowa pogoda, ta słoneczna, ładna, miła. No, mimo układ baryczny niskiego ciśnienia z nad Skandynawii z wędrującymi frontami atmosferycznymi spowodowały, że niebo w całym kraju praktycznie przybrało taki kolor właśnie i dzisiaj jest tego kontynuacja.
Choć chłodna.
Sporo ciemnych chmur, z których pada, albo padało, albo padać będzie i tak też spędzimy nadchodzącą dobę. A uwaga, tutaj Ula coś specjalnie dla ciebie może sypnąć śniegiem. <laughs> To nie dla ciebie.
Słyszę o tym.
Creme de la creme.
Jak widzisz, jestem spokojna.
Mazowsze tak cię nie rozczaruje, <laughs> porównując.
<laughs> Dzięki.
Ale już niestety noc dużo zimniejsza niż miniona, bo akurat ta wczorajsza noc dość ciepło się prezentowała na tle całego tygodnia, ale już dziś od 1 stopnia w Płocku przez 2 na przeważającym obszarze województwa i trójka maksymalnie w Radomiu. To jest oczywiście najwyższy stopni.
Minus 5.
No i wskutek tego poranek niedzielny będzie rześki, żeby nie powiedzieć, że przerażająco zimny jak na maj. 1006 hektopaskali, no to też jest znak, prawda, poprawy pogody i zmian w pogodzie. Natomiast po południu maksymalnie do 14 stopni. Niestety i ze względu na ten północny wiatr, który jest od tygodnia i to właśnie on zsyła do nas te zimne masy.
Akceptacja, ale trzymamy kciuki za wzrost temperatury.
Ja mam taką propozycję, Klaudia, żebyś na to, jak ubrać się albo jak nie ubierać się na przyjęcie komunijne, na wyjątkowe spotkanie z rodziną i wyjątkową okoliczność.
Razem z Ulą.
Się łączyli, wracamy do Uli i do Diany. Do zobaczenia.
I do informacji pogodowych powiedz, co dzieje się teraz, no i co będzie się działo w najbliższych dniach.
Tylko dobre wiadomości.
<laughs> Witajcie ponownie. Więc tak, jeśli chodzi o te dobre wiadomości, to powiem, że po weekendzie więcej słońca na pewno. W coś te opady są niezbędne, jak wiemy. Chociaż nawet jutro to słońce chwilami będzie się pojawiać. Jeśli chodzi o temperaturę, no to w drugiej połowie następnego tygodnia zanotujemy w końcu wzrost i miejmy nadzieję, ten wzrost już tak się utrzyma. A wracając do tego, co się dzieje i dlaczego taka sytuacja. W ostatnich dniach za pogodę odpowiadał układ baryczny wysokiego ciśnienia z nad Wysp Brytyjskich. On zapowiadał spokój i słońce, ale blokował dopływ ciepłych mas powietrza. Teraz wkroczył niż w środek tego układu wyżowego i dlatego mamy pochmurne, ciemne niebo i deszcz, ale no ten wyż dalej jest tak mocny, że się nie przesuwa i dalej blokuje właśnie te ciepłe mapy, no ciepłe masy chciałam powiedzieć, ale mapy.
Ciepłe mapy też poprosimy.
I tym samym wywołałaś mapy.
<laughs> Tak, no taka sytuacja jest niestety skomplikowana w pogodzie. W poniedziałek to jest bardzo zaskakująca prognoza na te dni konkretnie, na poniedziałek, wtorek, środę, ponieważ w poniedziałek zimni ogrodnicy. I jak nam się w dniu <laughs> było tak zimno, szaro, buro i ponuro.
A to już Tak, ci zimni ogrodnicy przyszli wcześniej, tak jak wspominałaś.
Dokładnie, a tutaj na nich takie delikatne rozpogodzenie.
A już jest ta
Bardzo dobre informacje, to mi się podoba.
Tak jednak?
17, to już dobrze.
Uff, Jezu, Ula, tak się stresowałam. <laughs>
Bardzo dziękujemy za informacje pogodowe. Klaudia Wiśniewska.